Siemanko, w kolejnym odcinku u mnie na kanale z serii Przetwórstwo. I dzisiaj widzicie tu oto tego pięknego New Hollanda. I dzisiaj żniwa soi. Także jedziemy, podczepiamy header, przeciskamy się którąś z dróg naszych, ale i tak najpierw sobie, albo dobra. Napiszcie hashtag żniwa, to wam przypnę serduszko, a my już lecimy na pole. To dzisiaj zaczniemy sobie od pola tego, co tutaj mam po prawej stronie. Także lecymy. I ogień. Yy, czyli tak. Nas, ale, ale to nie. Może później. Chociaż w sumie sobie na końcu zbiorę winogron, bo wezmę, przelecę cały, cały rok. No, zrobię to tak, no dobra. Dobra. To tak, dzisiaj dostajecie ten jakże piękny odcineczek ze żniw. I potem jutro dostajecie z kukurydzy koszenia. A pojutrze, a pojutrze to tajemnica. Pojutrze będzie fajny odcineczek. Pierwszy taki u mnie na kanale. O, zobaczycie. Zobaczycie. Na razie to jest tajemnica. Żebym tylko jutro się nie wygadał, nie? Bo tajemnicy nie będzie. Ale raczej, a raczej się nie wygadam, nie? No, fajnie, fajnie. Hashtag mówiłem, no i gites. No, ale ten, w ogóle ten New Holland jest piękny. Czudny po prostu. Ej, no. Dobra. Podoba mi się to. Ej, lol, dwa przejazdy i już mamy ton. Dwieście, nawet trzysta. No, git. Sypie ładnie, bo mamy maksymalne nawiezienie. To sypie ładnie. To mnie cieszy. Z soi dostaniemy kaski. No trochę. Ej, to będę mógł chyba płatki, płatki zbożowe produkować. Bo dzisiaj sobie na historii przekładałem miód. A ja do płatków potrzebuję A miód, rodzynki, które będę miał, a jeszcze tylko owiec muszę posiać. I kukurydzę będę miał, i będę miał płatki. Dobra. Ogarniamy to. To za niedługo się posieje jeszcze owiec. Albo w ogóle jutro sobie przez ten czas i tak no będę szykował pod odcinek na na trzeci odcinek pod rząd. Znaczy dzisiaj, jutro i po pojutrze. Na ten odcinek, co będzie po pojutrze, będę sobie jutro szykował. To mm, dostaniecie, to nie dostaniecie, tylko że zrobię sobie na lekcjach któryś, nie wiem. Czy dzisiaj środa się kończy. W ogóle dzisiaj nagrywam odcinek, nagrywam odcinek o normalnej godzinie, jest dwudziesta pięćdziesiąt jeden. To już normalna godzinka. I dzisiaj środa nagrywam. Dostajecie to w czwartek. Ja w piątek... Czekajcie, w czwartek dostajecie ten. W czwartek to nic nie muszę szykować na tamten. W czwartek ten. W piątek ten. To w piątek na lekcjach będę sobie szykował pod odcinek na sobotę. O ile w sobotę się wyrobię ze wstawieniem, bo mam trochę roboty w sobotę, więc wiecie. O ile się wyrobię ze wstawieniem, to dostaniecie odcineczek sobotni, a jak nie, to go dostaniecie w niedzielę, czego bym nie chciał. Ale tak, w piątek będę to robił, to w piątek sobie zasieję akurat owies, zbiorę, potem odcinek ten. To jakby wyszło według moich planów, to w niedzielę dostaniecie odcinek z robienia płatków, najprawdopodobniej. A jak nie, to, a jakby mi się przesunął o jeden dzień plan, to dostaniecie w poniedziałek odcinek z robienia płatków. Okej. Wyliczyłem sobie to. Albo dzisiaj nagram dwa. Chociaż nie, nie ma sensu. No, ustawiłem sobie taki oto fajny tryb, że live'ik po live'iku odcinek i spać.
No, to taki sobie fajny tryb ustawiłem, to nie będę już go zmieniał, bo mi się podoba ten tryb. No i tak to leci. W ogóle wpadajcie dzisiaj wieczorkiem na live'a, nie wiem, koło dziewiętnastej, osiemnastej może. Live'ik będzie, to wpadajcie. To se pogramy w Minecrafta. Chociaż może dzisiaj, a chociaż nie, dzisiaj jeszcze nie. Nie wiem, kiedy ja skończę budować w ogóle w Minecrafcie tą moją wieżę dużą na tamtym poprzednim serwie, ale to jest dość dużych rozmiarów wieżyczka. I trochę czasu mi zajmie budowanie jej, więc wiecie. A ja tak jakoś zbyt wiele czasu to też nie mam na granie. Znaczy teraz są zdalne, to ja sobie na zdalny gram, nie? Um, ale jak ja mam tutaj tyle do szykowania na odcinki, to będę miał mniej czasu, bo muszę poszykować, nie? I będę miał, to się równa, że będę miał mniej czasu na Minecrafta, czyli mniej czasu na budowanie tej wieży. Także tego tamten, może w następnym tygodniu już będzie tamta wieża skończona. W ogóle wpadajcie na live'a w jakichś większych ilościach, to będzie ciekawsze live będą, bo się będzie ciekawiej gadało. Będzie cacy. I będzie cacy. No. W ogóle zaraz będzie już pięćdziesiąt procent napełnienia w zbiorniku. Ale co ich chyba na razie sprzedawał nie będę. No chyba, żeby drugie, drugie pole sypnęło może z tyle samo. Będziemy mieli coś koło może dziesięć ton, może z dziewięć ton, to może będzie mi się opłacało sprzedać to. A jak tamto pole nie, nie pójdzie tak w miarę dobrze jak i to, to nawet tej soi nie będę sprzedawał, bo będzie jej za mało na sprzedaż i sobie wezmę do silosu i tak to na początku wpierniczę. Ale jak jeszcze coś tutaj dosieję, bo i tak będę kukurydzę jeszcze sprzedawał, to może jak zrobię odcinek ze sprzedaży kukurydzy, to może i soję wywiozę, jak mi starczy czasu. Ej, a w ogóle ja się tak jeszcze, jeszcze tego nie sprawdzałem, ale sprawdzę sobie to tak. Czekajcie, mój kombajn jaki jest. Moment.
C H siedem siedemdziesiąt. A, dobra. Gdzie to pisze, do jakiego to kombajnu jest? Z sześciometrowym będę miał koś, musiał kosić? Czy tony? Ej, no nie piszę, do jakiego to kombajnu. A to jest do C E osiem trzydzieści sześć osiem i pół. Nie wiem, to wychodzi, że będę miał, że będę kosił tym sześciometrowym. No okej. Niech tak będzie. Dobre i to, nie? Lepsze to niż nic. Lepsze to niż nic. Okej. No i gites, gites, gites. A to sześć metrów też dobrze. Też wykosimy. Ale nie, kukurydzy sprzedawał nie będę, bo z kukurydzy zrobię płatki. No, z kukurydzy zrobię płatki. To jej nie będę sprzedawał. Bo w ogóle, jakbym sprzedał kukurydzę jako kukurydzę, to bym stracił. Bo i tak kiedyś tak sprzedam, nie? Ale taniej, bo taniej, taniej sprzedam. A jak zrobię z tego płatki, to ja sprzedam drożej. O, przy okazji z winogrona zrobię rodzynki. Oj, dolo. No i ostatni przejazd, malutki. I lecę na następne pole. Kość. Gdzie? Już myślałem, że ta sarna mi wbiegnie pod header. O, to byłoby czyszczenie kombajnu i headera i zboża. Uuu. Nie, zboża bym nie wyczyścił, tylko do wywalenia było, by się nadawało. Cały kombajn, cały środek kombajnu do czyszczenia. O, słabo.
W ogóle jeżdżę sobie tutaj sąsiadowi po polu, jak gdyby nigdy nic. Normalnie to ja bym tutaj przeca sobie ciachnął. W realnym życiu to bym przeca ciachnął. W jedne, w drugie stronę przejechał. I wtedy byłby, bym miał miejsca do zawracania więcej. Bym sobie zawracał. A nie o tako jak tutaj sobie po, po sąsiada latałem. Więc wiecie. No. I lecę jeszcze na ostatnie pole z soją. Ale patrzcie, sześćdziesiąt sześć procent z tego pola. To niech tamte mi, ta, niech tamto mi dosypie do pełnego zbiornika. Albo nawet i trochę więcej i będzie cudo. W ogóle tutaj sobie najpierw dwa okrążenia dookoła wykoszę, żebym miał gdzie zawracać. I potem lecę już tak raz za razem, nie? Będę ciachał, bo tutaj przy tej fabryce to strasznie mało miejsca do zawracania. O tutaj to już więcej, ale tam to mało. Cyk. O kurde, jak daleko sypie ta sieczka. Ale tutaj tak będę musiał sobie tym głęboszem szurnąć. Także wiecie. Wiecie jak jest, nie? No i cacy. Ale tutaj więcej za to zasypię w tą sieczkę. Eee. Ja chyba wiem, dlaczego mi tam mniej sypała. Bo tam chyba zrobiłem... Chyba nie... A nie, tam nawoziłem. Dwa razy. Na sto procent, to nie wiem. Nie, to mi się tylko zdaje. Ale nie, dobra. Wszystko git jest. Na szczęście. Na szczęście wszystko git. Bo myślałem, że tam nie nawoziłem, ale mi się przypomniało przecież, że nawoziłem. I to chyba na wosie? Tak, chyba na wosie. E, sobie nawóz siałem.
No ale patrzcie, jak to pięknie leci, normalnie cudo i kaszanka. Panie i panowie, pięknie. W ogóle u mnie to trochę mniejszy yy, kombajn, to na wsi ma taki jeden gospodarz. Trochę mniejszy i z mniejszym headerem. W ogóle ten, co ja zawsze z nim jeżdżę, w ogóle jest fotka na Instagramie, e, z kim e, kosiłem ten kombajn, widać. W ogóle nie mam pojęcia, czy widać, jaki model tego kombajnu jest, ale ja to zaraz sprawdzę, bo mam telefon pod ręką i zaraz sprawdzę. Mm. Mm. Momencik, momencik. O, jest, widać model. O. Moment. Tylko sobie zajadę. Z Rolmaxu ten kombajn jest w ogóle. Ach, tutaj nie zobaczę. Muszę szukać w moich zdjęciach. O, było blisko, ale ja tu mam wyczulone wzrok i wszystko. O, w ogóle ten klasik, co u mnie też jedno pole kosił, to chyba też wstawiałem. O, też chyba wstawiałem. Chwilę. E, ten. Tylko nie pamiętam gdzie. Nie, chyba też na Instagramie jest. O. Kurde. O, jest, widać całą nazwę. Cały model. C S X siedemdziesiąt czterdzieści. New Hollandem kosiłem mój jeden kawałek pola. No. To kozacki sprzęcik, sprzęcior jest ten, ten New Holland. A w ogóle sprawdzę ile, a to sobie już po odcinku sprawdzę, ile ten New Holland kosztuje teraz. No albo ten gospodarz, co mi, te, co mi inne pole kosił, e, to ma klasa Tucano trzysta dwadzieścia. To ten klas to szczerze to mi się tak aż tak chyba nie podoba jak ten New Holland. Bo New Holland ma po pierwsze ładniejsze kolorki, a po drugie lepszą wydajność. Mm.
I po trzecie to, to ten Claas to ma taką klimatyzowaną kabinę i tam wszystko takiego duperelki, wszystkie, nie? A ten New Holland to słychać, jak te motowidła pracują, jak ślimak tam chodzi w headerze, silnik słychać. To jest sprzęt, nie? A nie to co w tym klasie cichutko, kurde, nic nie słychać. To jest słabo. To mi się właśnie nie podoba. A dobra, New Hollandem sobie skoczę. A jak te... A w New Hollandzie to właśnie słychać tą moc tego kombajnu. O! To dla, dlatego też wolę chyba tego New, New Hollandka. Fajny sprzęt ten New Holland. I wydajniejszy. To jest najważniejsze, że wydajność ma lepszą niż Claas. Bo tak faktycznie tak mówią, że no klasy są najwydajniejsze, nie? I też gdzieś słyszałem, że wszystkie klasy podobno są na rotorach, nie? Mają rotorowy system omłotu. A, a tu nie. Bo tylko w, w tych Lexionach nowych, Lexion pięćset czterdzieści bodajże, mm, Tucano pięćset osiemdziesiąt, to tylko w tych, to właśnie w, w tych modelach i tych większych jeszcze, to w tych tylko jest to rotorowy system omłotów. A w klasie Tucano, w Mercatorze, w Dominatorze i w tych innych, to jest standardowy klawiszowy system omłotu, nie? To właśnie ktoś, i to na YouTubie właśnie oglądałem filmik, chyba na kanale Mateo siedem osiem zero. Chyba on wtedy tam pierdzielnął, że wszystkie klasy mają rotorowy system omłotu. Ale pewien nie jestem, nie? Mm, a ja oczywiście musiałem się zapytać e, tego, zapytać kombajnisty, zapytałem się. I tu nie. Widzicie. E, I właśnie ten, ten New Holland jeździ szybciej, w sensie kosi, prędkość, którą kosi, ma większą niż Claas. E, header to ma porównawczo chyba taki sam.
E, co i Claas. E, szerokość headera. E, też ma, też jest na klawiszach, tylko że on ma chyba więcej sit niż, niż Claas. Czyli że lepiej przesiewa. Jak pan, jak właśnie ten gospodarz e, od New Hollanda e, dobrze ustawił sita, to tylko gdzie nie, to jak przegrzebałem tą e, sieczkę, żeby do ziemi się dogrzebałem, nie? E, bo tak się sprawdza, ile ziarna gubi. E, to zaraz za kombajnem jak sprawdziłem, to tylko gdzie nie to ziarenko było widać, nie? A jak po New Hollandzie sprawdzałem, bo oba na pszenicy by, były, to ten. To jak w klasie sprawdzałem, to było trochę gęściej tych, tej pszenicy jednak na, nasypane tam, nie? Bo chyba trochę nawiew miał źle ustawiony wtedy pan, tamten pan, tamten gospodarz, nie? Ale tak to, to lata, latają oba fajnie. Tylko że ja jakbym miał kupować, to bym chyba właśnie wybrał tego, tego New Hollanda. Wy możecie napisać w komentarzach, którego wy byście wybrali. To, to, by, to jestem ciekawy, co napiszecie. Bo w ogóle takie mam, że nie każde gospodarstwo, jak to w internecie jest niby, nie? Na TikToku czy na YouTubie, że a, polskie gospodarstwo to już musi być koniecznie bizon, bo jak nie ma bizona, to już nie jest polskie gospodarstwo, nie? To, ale taki New Holland starszy, to on jest fajny, nie? A w ogóle ten New Holland, którym ja kosiłem, który u mnie właśnie kosił, to on miał już chyba, teraz mu będzie leciał chyba dziesiąty sezon już, jak właśnie ten gospodarz go ma. A jak dobrze ustawisz, ziarna nie gubisz, nie? Więc wiecie, to jest... Trzeba patrzeć na wszystko, nie? Trzeba patrzeć na wszystko. No może jeszcze kiedyś, znaczy chyba w tym roku to już nie. W tym roku już chyba do lasu jechać nie będziemy w ogóle. Szkoda. Bo jeszcze jedno drzewo stoi odbite. To trzeba będzie zabierać z lasu. Od nas. W ogóle tam trochę suchych połamało, to też trzeba pozbierać. No roboty trochę, trochę jest. Ej, co już ta przyczepa pełna? A no pełna. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!